Dzień dobry, z tej strony baji filmy gry pl. Dzisiaj Was zapraszam na kolejny odcinek z Farming Simulator 14. To już jest odcinek z tej gry. To już jest odcinek, już wam, to jest chwila, już sam nawet nie pamiętam. To jest czwarty odcinek, bo w tytule pewnie widzicie, który to jest odcinek. Ale ja po prostu zapomniałem, <laughs> który to jest odcinek. Ale teraz nagrywam właśnie czwarty odcinek. Więc serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania, do komentowania. A my co? Zaczniemy sobie grać w Farming Simulator 14. Tak jak mówiłem, pola mi się już zrobiły. Tutaj trochę posiedziłem w tej grze, ale nic nie robiłem. Nic nie robiłem, tylko tam po prostu, żeby pole ci urosło, no to po prostu trzeba chwilę posiedzieć w tej grze, ale nie trzeba nic robić. Po prostu czekasz, czekasz, czekasz i ono ci rośnie. Dobra. To my sobie zaczniemy żniwa. Ile on ma tam miejsca? Dobra, jest ten cały. Dobra, to do tego sobie odczepimy. Podepniemy sobie tego do tego. I serdecznie naprawdę zapraszam do oglądania moich filmów. Bo czym więcej wyświetleń, to tym więcej filmów. Więc naprawdę, czym więcej subskrypcji, tym więcej filmów, czym więcej lajków. Więc tak, powiem wam jedno, że na razie będzie się na moim kanale pojawiać Farming Simulator 14. Około będzie się pojawiał do gdzieś odcinka, myślę, nie wiem, teraz jest czwarty, piąty, szósty, siódmy. Do ósmego odcinka będzie się pojawiał Farming Simulator, czyli jeszcze przez 8 dni będzie się pojawiał, nie przez 8 dni, co ja gadam? Dobra, jeszcze przez około 4 dni, 4 dni będzie na moim kanale się pojawiał tylko Farming Simulator 14, ale później będziemy też nagrywali coś innego, więc się nie martwcie. Ale po prostu robię maraton, no bo ta gra akurat mi najlepiej wychodzi, to tutaj jest fajnie, nie ladży mi. Co prawda jest średnio co robić, ale wiecie.
Ale przynajmniej to. Więc fajnie, fajnie. Więc jak on to już zrobi, to widzimy się po krótkim cięciu, bo tak słabo czekać, aż on to zrobi. Więc widzimy się po krótkim cięciu. Dobrze, moi drodzy widzowie, tutaj już nam się ciąg ten, co po prostu zboże zbiera, zapełnił. Więc bierzemy sobie naszą naczepkę piękną. Co prawda to jest ta najsłabsza naczepa i bardzo tania naczepa. No ale bierzemy ją. Trzeba na to poradzić. Jeszcze mnie nie stać na droższe rzeczy. I myślę, że dzisiaj w odcinku będzie więcej cięć, no bo to też tak trochę bez sensu, żebyście całą rozgrywkę widzieli, a i tak nic totalnie tu nie robię. Ale też jak będę zrobił znowu dużo cięć, to będzie ten odcinek trwał 5 minut. A tego chyba by nikt z nas nie chciał. Wy już pewnie, no wy wiecie, ile ten odcinek już trwa. Bo macie napisane, jak wy to oglądacie, to po prostu YouTube wam wyświetla, ile ten odcinek będzie trwał. Ale ja jeszcze nie wiem, ile u mnie będzie trwał, bo jeszcze muszę go zmontować, więc wiecie. Znaczy, zmontować to tylko takie bardziej muzykę dać. Muzykę dać i na przykład muszę dać jeszcze intro 10-sekundowe. O! O kurde. O kurde. H, B, Q. Zostawiamy ten sprzęt i jedziemy. Chyba tam jest jakaś beczka z pieniędzmi. Jedziemy, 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 jedziemy. Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Gdzie my mamy jechać? O co chodzi? W końcu jakaś misja! I chyba nawet to dam w tytule. W końcu jakaś misja. <laughs> Ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem szczerze. Okej, tak, to będzie chyba ta beczka z pieniędzmi. To będzie chyba to. Mhm. Tak, to jest to, to jest to, to jest to, to jest to. Szybko. A nie, to jest coś innego. A nie, to były pieniądze. To były pieniążki, więc przydadzą się pieniążki. Widzowie, szczerze, mamy już 57 tysięcy, więc już nie jesteśmy tacy biedni. A jako że mam 57 tysięcy, bym sprzedał sobie niepotrzebne rzeczy, czyli takie rzeczy jak to, bo mamy lepsze, co nie? To już mamy 66 tysięcy.
Po czym jakbym chciał sobie kupić oto, to to kosztuje 47 tysięcy. O chłopie. O chłopie, duży majątek, ale... Wiecie co? Sell. I kupujemy. Albo czekajcie, dobra. Ale nie, bo znowu... Dobra, kupujemy, bo nie ma. Jak już mamy minimalnie nam brakuje do po prostu tego drugiego traktorka, ale kupiliśmy już, więc jedziemy po nasz sprzęcior. I teraz już będziemy zbierali na ten traktor. Coś na pewno dam w tytule ciekawszego, że na przykład zarabiamy, że na przykład robimy zakupy. Wy już wiecie, co jest w tytule, ale ja jeszcze nie wiem, co będzie w tytule. No. A przy okazji wam pokażę, gdzieś, jak ktoś nie grał w tą grę, a wątpię, że ktoś nie grał w tą grę, to pokażę na ogół, gdzie się jedzie po rzeczy, które się kupi. Rzeczy, które się kupi, respią się właśnie. A wy chyba wiecie, bo ostatnio kupowałem. No. Wy wiecie, bo ostatnio kupowałem. Tu się respi. Właśnie rzecz. Na tym parkingu tutaj. I też czym lepsza maszyna i czym lepszy... Znaczy się też, żeby uciągnąć to, na przykład jak nacisnę B, to mi bardzo zwalnia traktor. Dlatego, że po prostu fizyka działa w tej grze na takiej zasadzie, że czym mocniejszy sprzęt, to tym trzeba mieć lepszy traktor. Chyba logiczne, wydaje mi się. Oj, tutaj już typek ma 80%, więc będzie trzeba go opróżnić. Szybciutko jedziemy tam. Szybciutko jedziemy. Naprzód, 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 naprzód. Szczerze, ja tą muzykę później wyciszam i tak w tym. Ale trochę tą muzykę mam chyba za głośno nawet. Bo ja ją później i tak wyciszam, ale wiecie, wolę ją przyciszyć. Więc dzisiaj w końcu będzie się coś w tym odcinku działo. Nie tak, że ciągle robimy jedno i to samo ZW. Dobrze, przepraszam was, że powiedziałem ZW.
Ale już jestem. I od razu Wam powiem jeszcze do tego, że robimy malutkie cięcie, ponieważ zaraz mi się skończy nagrywanie. Mogę maksymalnie nagrywać 10 minut, więc robimy nowe nagrywanie i widzimy się po krótkim cięciu. Dobrze, już jesteśmy po krótkim cięciu. Bo musiałem po prostu rozpocząć nowe nagrywanie, bo po prostu wiecie, jak ktoś ogląda poprzednie odcinki, to wie, o co kaman. A jak ktoś nie oglądał, no to zachęcam do oglądania. Bo naprawdę teraz już tak nie będzie leżyło na nagraniach, więc serdecznie polecam moje nagrania. Bo fajnie wychodzą, powiem wam. Dobra, a my się zajmiemy może już tym, bo tamten już kończy to robić, a my nawet jeszcze nie zaczęliśmy, więc taki śmiech na sali, można powiedzieć. Dobra, cofniemy sobie troszkę. Okej, już trochę, o. I załączamy H, teraz go, na niego patrzymy. A szczerze to go sobie włączę i ja będę nim sterował. Teraz ja nim będę sterował. Dobra, sterujemy nim. Dobra, zakręcimy sobie. Dobra, i do tyłu bierzemy i jedziemy. No i fajnie. To właśnie, no po resztą nie będę się powtarzał. Jak ktoś wie, no to właśnie teraz robię maraton. Robię mini maraton, można powiedzieć. Nie wiem, czy to będzie mini maraton, czy to będzie jakiś większy maraton, po resztą sam nie wiem. Więc tak. Po prostu będziemy robili tak, żeby jak po prostu kiedyś kupimy, wiecie co kiedyś kupimy? Kiedyś kupimy, wam powiem co kupimy. Kiedyś kupimy takiego tira za 340 tysięcy. Takim tirem to już będzie fajnie sobie pojeździć. Ale na razie nas na niego nie stać. Więc dzisiaj prawie tak jak zawsze to luźne granie dzisiaj mamy.
Dobra, to po prostu pole mi już tam urosło, widzę. Więc bierzemy sobie tego pana. Tylko bym sobie jeszcze go opróżnił, żeby mieć w nim dużo, dużo miejsca, bo tak jak już tam jedziemy, no to może po prostu weźmiemy i od razu opróżnimy. Tylko powiedzcie mi, gdzie... A, tam jest, dobra. Zapomniałem, gdzie ja postawiłem tą naczepkę. No, trochę jestem... <laughs> On jest trochę grubaskiem. Tym, co teraz jeżdżę. Nie wiem, jak on się nazywa, ale możecie napisać w komentarzach. Dobra. Lecimy i myślę, że tamte pole zaczniemy robić. Dzisiaj odcinek, mówię, będzie taki dłuższy może, ale nie wiem, naprawdę ja nie wiem. Ale po resztą zobaczymy. Icha, dobra. Pięknie. To lecimy, panowie i panie. Od razu mówię, jakby się ktoś pytał, czemu nie nagrywam filmów z kamerką, pewnie się zapytacie. Ponieważ ten program, co ja mam, pewnie wam się teraz... Wy nie widzicie mojego kursora myszki, ale tutaj na górze pewnie wyświetla się, jakim programem nagrywam. Więc po prostu ten program przechwytuje kamerkę, tylko jakoś dziwnie, bo jest jakieś rozmazane to jakbym był duchem. Usuwa mi oczy, tak jakbym nie miał oczu w ogóle, same kości moje widać, co nie? O kurde! 1 hektar! Wow! Mega! Kolejny achievement do naszej kolekcji. To już mamy dwa. Dwa achievementy. Achievementy. Oj, czekajcie, obróciłem sobie kamerkę. Dobra. Myślę, że nawet już tego pola nie będziemy kończyli, bo tutaj widzicie, są takie małe zaryski. Ale od razu się... A, ten chłop dopiero to zaczyna robić. Dobra. Tak ten chłop dopiero zaczyna to robić, no to my zaczniemy robić tamte pole dopiero. To on niech se to zrobi i dopiero wtedy. Żeby damy mu spokój, żeby on sobie na spokojnie to zrobi, powoli.
Tylko mam nadzieję, że się nie zbaguje. Albo nie będzie... Mam nadzieję, że znowu mój pracownik nie przyszedł pijany do pracy. Bo jak oglądacie moje odcinki, to wiecie, że niekiedy ta gra się tak baguje, że pracownicy po prostu jeżdżą tam, gdzie nie powinni jeździć, czyli mieli ścinać pole, ale jeżdżą po trawie albo po czymś, więc tak. Myślę, że sobie zapełnimy go całego. Wiem, że dużo pieniędzy na to zejdzie, ale żeby mieć, no to po prostu, bo ten ma większą też pojemność, więc dlatego więcej tego wchodzi do niego. Ok, czy to jest autosave czy misja? Autosave, dobra. Zapiszemy sobie. A i szczerze to jest chyba taki odcinek z Farming Simulator, gdzie się właśnie najwięcej dzieje. To jest taki odcinek właśnie, gdzie... No bo jak pamiętacie, no to właśnie jest taki moment, kiedy po prostu są lagi i tak dalej. Więc wiecie. O kurde, kolejny achievement. Co się dzieje? Co się dzieje? Niemożliwe, co tu się dzieje? Patrzcie, ile dzisiaj achievementów. W dzisiejszym odcinku to dwa achievementy już zrobiliśmy. Brawo. Brawo dla nas normalnie. <laughs> XD. Dobra, myślę, że zrobimy sobie teraz tak. A, ten pan już jest pełny, więc sobie tego wyłączymy, odepniemy sobie go, weźmiemy sobie tamtą przyczepę i po prostu musimy sobie ją wziąć, załadować z tamtego. No i pojechać sprzedać może sprzedamy, ale nie wiem. 79% już tu jest. To nie wiem, czy nam w ogóle starczy miejsca, żeby to załadować. Ale oby nam starczyło, szczerze. No, za chwilkę odcinek już będzie powoli trwał 20 minut. Ale raczej większość tych odcinków to będzie trwało właśnie po te pół godziny. Większość, bo to jest taki czas rutynowy mój. Normalny. O, całego nie wziąłem go. To pojedziemy sprzedać od razu. Żeby dostać trochę pieniędzy, myślę. To jak tam dojedziemy, to się widzimy. Dobrze, my już dojeżdżamy powoli i oczywiście sprzedamy. Zobaczmy, ile nam pieniędzy dojdzie.
No około 11 tysięcy, więc no ładnie, powiem wam, ładnie. Więc widzimy się znowu, jak już dojadę do swojej bazy. Dobrze, my już jesteśmy. Jeszcze wam powiem, że będziemy kończyli na chwilę to wideo i robię cięcie, ponieważ zaraz mi się wyłączy wideo, bo mogę maksymalnie nagrywać 10 minut, więc widzimy się po krótkim cięciu. Dobrze, już jesteśmy po krótkim cięciu. No bo musiałem po prostu zrobić cięcie, bo zaraz by mi się program do nagrywania by mi się skończyło. Więc no po prostu muszę tak robić, bo nie mam tej płatnej wersji kupionej, więc serdecznie was za to przepraszam. Nic na to nie poradzę. Znaczy poradzę na to, bo mogę po prostu kupić płatną wersję, ale nie chcę tego robić. Bo po prostu mi się nie chce bawić w jakieś zakupy typu kupywać programy płatne, więc wiecie o co chodzi. Dobra, ha. I powracamy do naszej pięknej pracy. Teraz pytanie, czy nam nie przeszkodzi ta przyczepka? Nie, nam nie przeszkodzi ta przyczepka. Widzę, że ten pan już tutaj też powoli będzie kończył. Jeszcze no sporo zostało mu. Sporo mu tutaj zostało. Ale robi, powoli, ale robi. Dobra, siup. Bo w teoretyce mógłbym zrobić coś takiego po prostu, że teraz zrobić cięcie. I dopiero się będziemy widzieli, jak skończę te pole robić. Jak już będzie pole skończone. No ale no to by było bez sensu, no bo odcinek by trwał, tak jak mówię, 5 minut odcinek by trwał, więc to nie ma większego sensu. Więc po prostu nie będę robić aż takich cięć. Będę robić takie cięcia, myślę, że w miarę normalne. I to będzie chyba najlepsze rozwiązanie. Ale cięcia i tak będę musiał robić. Jeden wyjątek, no to jest właśnie cięcia robić takie, że po prostu będę musiał kończyć nagrywanie, no bo mogę maksymalnie nagrywać 10 minut. Więc tak. Nagadałem się, nagadałem się, nieźle, nagadałem się.
Znowu też nie chcę, żeby ten odcinek trwał pół godziny. Bo jednocześnie chcę, żeby te odcinki trwały po pół godziny, no bo to fajnie w miarę wygląda. Ale wiem, że większość z was nie obejrzy całego odcinka, więc nawet mi się nie opłaca robić. Więc po prostu tak to będzie wyglądało. A w ogóle kto ten nie idzie do szkoły z powodu koronawirusa, niech da lajka pod filmem. Bardzo ten, mi się to spodoba. Jak ktoś po prostu nie idzie do szkoły, bo ja to w ogóle nagrywam we czwartek. We czwartek nagrywam to o godzinie, już wam powiem o której. O 9:46, więc ja powinienem już być w tej szkole, ja już powinienem być w szkole, ale z powodu zamknięcia szkoły, że jest koronawirus, więc nie idę do szkoły, więc super. Superowo, można powiedzieć wręcz. Dobra, ten pan już skończył robić, tamten pan też skończył robić. To tego pana sobie odstawimy, pyk. Weźmiemy sobie tego pana. No, cofaj, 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 cofaj. A w ogóle czekajcie, bo chyba tak, skończyliśmy. Więc no dobra, moi drodzy widzowie, te pole zaczniemy robić w kolejnym odcinku. Więc zapraszam was serdecznie do następnego odcinka. No i co, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i pa pa! Widzimy się w następnym odcinku. Pa pa!